Stonoga to jest nowe objawienie. To jest taki nowy Mesjasz, który walczy z systemem. To jest właśnie bardzo podstępna, wyrafinowana, wielopiętrowa gra. Służby specjalne są wytrenowane w takich kombinacjach operacyjnych, gdzie coś toczy się na pierwszym planie, ale ludzie nie wiedzą o tym, co się dzieje w tle. Nie mają o tym zielonego pojęcia. A to, co się dzieje na pierwszym planie, jest teatrem, jest na użytek opinii publicznej. A prawdziwa rzeczywistość jest na scenie, jest za kurtyną, jest taka, jest przedstawiona w taki sposób, że przeciętny człowiek tego nie widzi. Mówię o tym Państwu dlatego, bo w tej chwili dzieją się rzeczy, których wiele osób nie rozumie. Po prostu następuje przegrupowanie sił. Po klęsce Bronisława Komorowskiego układ, który dotąd niszczy Polskę, zdał sobie sprawę, że dalej nie da się już jechać samą platformą. I szykowana jest szalupa po szalupie. Ta pierwsza to była szalupa z panem Petru, ta druga to jest szalupa z panem Stonogą. Być może nie jest to ostatnia szalupa, ale ta jest rzeczywiście przygotowana w sposób niezwykle staranny i w sposób bardzo sprytny. Jak będą jakieś pytania w tym względzie, to ja oczywiście Państwu na to odpowiem, na ile tylko będę potrafił. Natomiast póki co to y, y, spróbuję, spróbuję nawiązać do głównego wątku naszego spotkania. Przyjechałem do Państwa z książką Niebezpieczne związki Bronisława Komorowskiego. Dziwny był los tej książki. Pan prezydent Bronisław Komorowski